Dzień dobry, witam Państwa w suplemencie do poprzedniego filmu poświęconemu radiomagnetofonowi RMS404. No, postanowiłem nagrać ten film, ponieważ troszeczkę komentarzy się pojawiło i pewne rzeczy trzeba sprostować, inne dopowiedzieć. Po pierwsze tak, od dłuższego czasu uważałem, że urządzenie ma taką ładną nazwę Klaudia. No nie, faktycznie Klaudię to produkowała Eltra. Tutaj mamy tylko symbol RMS404. Słabe, trochę słabe. Fajnie kiedyś nazywano te urządzenia. Etiuda, Faust i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Czyli z całą pewnością nie mamy do czynienia z Klaudią. To jest jedna sprawa. Drugi temat to to, co mi nie wyszło na tym filmie, czyli pokazanie funkcji tegoż radiomagnetofonu jako wzmacniacza. No, daje się to robić. Niestety akurat w momencie, kiedy uruchomiłem tą funkcję w radiu, pojawił się jakiś banalny kawałek muzyczny, który YouTube nie pozwolił tego, że tak powiem, puścić, dlatego jest kompletna cisza w tym miejscu. O, w takim razie powtórzymy ten eksperyment i zobaczymy, jak ta funkcja działa. Kolejna sprawa to jeden z właścicieli takiego właśnie radiomagnetofonu zwrócił uwagę, że jest jeszcze jedna ciekawostka, o której ja nie wiedziałem, bo nigdy tego urządzenia nie używałem na bateriach. Otóż podświetlenie kasetki nie działa przy zasilaniu z baterii. No akurat nie mam pod ręką 8 baterii R20, więc chyba <laughs> raczej tego nie sprawdzę. Przyglądałem się, jak wyglądają zaciski, żeby ewentualnie podłączyć to z zasilacza laboratoryjnego, ale musiałbym bardzo głęboko tam sięgać. Więc może po zdjęciu obudowy ewentualnie przetestuję tę funkcję. W każdym bądź razie mamy tutaj czynnik ekologiczny. Podświetlenie kasety przy pracy z baterii nie działa. No dobra, ale teraz wróćmy do funkcji pod tytułem wzmacniacz. Posłużę się tutaj jako źródłem sygnału drugim magnetofonem. <clears throat> To jest urządzenie ze stajni Radmora. Taki magnetofon DEC 5530. No i właśnie, Radmor sobie się uruchomił. RMS-a mamy w trybie zapisu i po prostu używamy go jako wzmacniacza.
No, jak było słychać, funkcja ta działa. Tutaj mamy układ automatyki, tak jak w starszych magnetofonach. On sobie reguluje poziom sygnału, tak żeby właśnie taśma nie była przesterowana, ale o tym to chyba już wspominałem. No dobrze. <clears throat> Nie powiedziałem też o parametrach tego urządzenia. Otóż pasmo przenoszenia tutaj nie jest imponujące. To, co udało mi się znaleźć w internecie, to jest od 63 Hz do 10 kHz. Mówimy tutaj o magnetofonie. Współpraca tylko z jednym typem taśmy, taśmą żelazową. No i zakresy odbieranych częstotliwości, no to typowe dla radioodbiorników tamtego okresu. Co ciekawe, nie znalazłem informacji na temat dynamiki. Prawdopodobnie gdzieś ona była w granicach 50 dB. Tak sądzę, bez układów redukcji szumów, no to tak typowo to wyglądało. No dobrze, może spróbujmy w takim razie zajrzeć do środka, jak to urządzenie wygląda wewnątrz. No, po zdjęciu tylnej części obudowy mamy tutaj dostęp do wielu elementów tego magnetofonu. Widać płytkę radiową, na której są widoczne dwa układy scalone U41 6B. To będzie prawdopodobnie wzmacniacz pośredniej częstotliwości. Głowica UKF zrobiona na piechotę na tranzystorach. Stereodekoder UL1621. No i to by było tu mniej więcej tyle. Czyli płytka radiowa, płytka magnetofonu i płytka wzmacniacza. Mamy jakiś ekran. Teraz mamy tutaj dostęp do mechanizmu. Widać, że koło zamachowe jest troszeczkę inne niż <clears throat> w typowych konstrukcjach Kasprzaka, ale to wynika właśnie z tego, że mamy do czynienia z urządzeniem przenośnym. Jest wąski pasek i jest wyraźny tutaj rowek w kole zamachowym. Pasek nie ma prawa spaść, tak, w tym wypadku. A widzę, że jeden kondensator jest wymieniony, drugi w filtrze zasilania nie jest wymieniony.
No to w zasadzie chyba, z tego co pamiętam, <laughs> wymieniłem jedynie pasek w magnetofonie. Nic z tym urządzeniem nie robiłem, działa poprawnie. Podejrzewam, że brak tego sygnału ze strojenia to może wynikać z dwóch rzeczy: albo faktycznie głowica jest kiepsko dostrojona, ale raczej nie, bo dość dużo stacji odbiera. A drugi powód może być taki, że gdzieś mamy urwany jakiś kabelek od przełącznika albo zaśniedziałe styki przełącznika i z tego powodu nie jest to widoczne. No oczywiście można się też dostać na drugą stronę tego radiomagnetofonu. Wymaga to odkręcenia kolejnych śrub i można to też zrobić. No tam po prostu zobaczymy mechanizm od drugiej strony plus tą płytę tutaj, na której jest wzmacniacz i część magnetofonowa. No i chyba to z grubsza to tyle, jeżeli chodzi o tą część mechanizmu. A nie, przepraszam. Wymieniłem też silnik. Jest porządny silniczek włożony. Ten, który tu był, już po prostu dożył żywota. Jeszcze jedna rzecz jest, ale to chyba już nie moje dzieło. Jest mostek prostowniczy włożony, pewnie zamiast czterech diod. Od strony druku wlutowany. No i tak to mniej więcej się prezentuje wewnątrz. Skoro już się dostaliśmy do środka, podpiąłem zasilacz do wyjść baterii. No i spróbujmy zobaczyć, czy jak to jest z tą kieszenią kasety. Faktycznie nie podświetla się. Czyli tutaj użytkownik mówił prawdę. Natomiast te diodki sobie działają elegancko. No to odkręcimy jeszcze parę śrubek i zobaczymy, co dalej. No dobrze, dostaliśmy się do środka. <clears throat> Mamy tutaj już wszystko widoczne. Po tej części dwa wzmacniacze MC UL1481, przełącznik zapis odczyt, licznik taśmy, mechanizm zwalniania. Dwa głośniczki GD 12 na 5 na 5, 5 W, 4 ohmy.
Czyli tak jak tutaj mamy, wychodzi na to, że 12 V zasilania, no to możliwe, że 2 razy 4 W <clears throat> przy mocy maksymalnej tych układów 6 W, czyli nie pracują na jakichś ekstremalnych warunkach. No i cóż jeszcze, mikrofony w tych uchylnych elementach, złączki ułatwiające serwisowanie, wyjmowanie poszczególnych modułów, skala. Jeszcze zobaczmy sobie, jak jest rozwiązany wskaźnik. Czy to jest na piechotę zrobione na tranzystorach. Ta płytka jest niestety niewidoczna w tym miejscu. Ale chyba tutaj mamy. Tak, tu jest to widoczne. No, są tranzystory. Czyli nie mamy tu układów scalonych A277D bądź UL1980, tylko po prostu jest linijka zrobiona na tranzystorach. A nie tak jak myślałem na układach scalonych typowych. No cóż, no widać, że tu jakiś pomysł był dodatkowy, bo mamy tutaj taki kształt ciekawy, jakby tu miał gdzieś jakiś wysokotonowy mały gwizdeczek trafić, ale nie trafił. Tak, to jest dokładnie pod tą atrapą. No, można coś tu... Ha, ba, nawet miejsce na wkręty jest. No więc w zamyśle było coś jeszcze dodatkowo tutaj kombinowane. W takim razie napęd skali oczywiście, no lineczka, tak jak to we wszystkich prawie tego typu urządzeniach. I chyba to tyle. Także myślę, że mogę spokojnie skręcić to urządzenie i zobaczyć. O, jeszcze jedną funkcję pokazać. Nie pokazałem tego, czyli jak podłączamy słuchawki. Radiomagnetofon został już ponownie złożony. A teraz jeszcze spróbujmy podłączyć do niego słuchawki. Tu posłużę się taką przejścióweczką. Nie pamiętam szczerze powiedziawszy, w którym położeniu głośniki są odcięte, a w którym nie, zaraz się przekonamy. Ok. Tak. W tym położeniu akurat, w którym włożyłem, grają zarówno słuchawki, jak i głośniki. Czyli obracamy wtyczkę o 180 stopni i powinno nam się to udać. Na złośliwość rzeczy martwych nie mogę pocelować. Tak. Teraz głośniki nam ucichły.
Grają tylko słuchawki, czyli jeszcze jedna dodatkowa funkcja tutaj jest, tak, zaimplementowana. Oczywiście z uwagi na wiek tego urządzenia jakieś cuda się tutaj dzieją z tym przełącznikiem, ale z tym sobie poradzimy. No cóż, dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Tym razem chciałem trochę opowiedzieć o kasetach magnetofonowych i pewnym bardzo interesującym wydawnictwie z lat dawnych. Dziękuję Państwu za uwagę.